Siema ludziska, jak tam leci? Z tej strony Sccenixx i dzisiaj będziemy sobie grać Brawl Stars, odcinek trzeci. W poprzednim odcinku skończyliśmy na trzystu szesnastu pucharkach, a dzisiaj mam zamiar dobić tego, tak? Dobić tu sobie czterysta pięćdziesiąt kredycików i, do, i klubów dobić, tak? E, chociaż klubów nie wiem, czy dobijemy, ale może. Dobra, więc zacznijmy sobie grę. Na pewno nie na tym, bo pamiętam, że na tym się słabo grało, nie? Mm, to może... Hmm. Na, na knockout? Nie? Bo tu jest to coś. Ja nie wiem, co to robi, więc wolę nie próbować. Czy na Hodzomie zagrajmy. Dobra. Lecimy! Shelly. Mam nadzieję, że my... Hmm. Mm. Jackie, Bo i Jessica. Ja już troszkę się pouczyłem i znam. Co ty robisz, człowieku? E, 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 e. Chyba my to przegramy. Tamten w ogóle ich nie, ich nie atakuje, nie? Idź sobie, idź, kurczę. Przejmujcie tą strefę, przejmujcie, lecimy. Nie poddajemy się. O, be, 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 be. Natrafiłem na jakieś bomby! Nie! Nie chcę! A! Umrzemy! Nie, przegrywamy! Halo! <laughs> Dalej. No a ty co robisz, człowieku? Stoisz się, nie ruszasz. Ale z ciebie... Tak szczerze, my mamy jakichś botów w teamie. Botów strasznych. Hyk, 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 I'm to... Super! Super, gram z botami jakimiś chyba. No halo, ten to w ogóle... Idź, idź. Chcę być żywy. Lecz się, no dalej! Kurczę! <laughs> Słabych jakiś mamy trochę. No i przegraliśmy, bo mieliśmy jakichś botów w teamie. Kurde, przypadkowo kliknąłem, że się dobrze bawiłem, a ja się nie dobrze bawiłem, bo był... A?
Och! Mis! Dużo tych dostałem. Chyba z misji. Tak, z misji. Dobra, to może coś innego niż chodzą. To może Brawl Ball? Dobra. Brawl, Brawl Balla zagramy. Kogo my tu mamy w teamie? Daryl, Bus Baskat versus Szelka, Bo i Ems. Tak. Ej, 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 ej! Dobra, Baskat dasz radę. Bask skuter, a, skuter, Alvarez. Dasz radę. I to, i to, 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 to. No i mamy jednego gola. Super. Tu, tu, tu. Aha, Symy Guta. Daj tą piłkę, człowieku. Dobra, cztery. Tak, dobrze się bawiłem. O, misja. Drop, klik. O, super. Kurczę. Podwajacze. Spoko. Kredyciki. Nie kredyciki, tylko exp. Kurde. Dobra. Lecimy i dzisiaj dobijamy sobie tak jeszcze. Hmm, no myślę, że troszkę sobie dobijemy tych pucharków tak do czterystu. Postaram się, żeby to, żeby to też za dużo nie było, za, du za dużo meczy nie było, nie? O, no, no dasz radę, Primo! Pierwsze Primo. Jakie jest? Nie, nie wierzę. Ja nie wierzę, co ten chłop robi! On nawet piłki do bramki nie umie donieść. Dobra. Jednego gola. Primo! Dobra. Teraz taka szybka akcja. No i wygrana. Powiem, że łatwo. Ale bra, gram na takiej randze i mówię, że jest łatwo. Ach. Głupia. A ulepszmy sobie ją, bo, bo, bo mi się podoba. Hmm, gadżecik to... A to, że po prostu, że daszuje do przodu, a to...
Ej, to jest lepsze, bo to sprawia, że jej atak jest dalszy i bardziej sko- złączony, skompresowany, nie? Jakoś tak. Czyli włącza się w tryb snajpera na chwilę. O proszę, dwie szelki. To będzie rozruba. Versus nas Poco Loco, Primo i Bo. Kurde, tego Bo bym chciał sobie M zdobyć. E. Bum, bum, bum. Kurde. Dalej, tont, Tontons. Dasz radę, Tontons. Tontons! Ty trollu! Tontons? Dobra. Teraz ja idę po piłkę, nie jakiś głupi Tontons. Fish, fish, fish! Fish musi dać radę. Lecimy. <laughs> Tu O P. Dobra, nie. Co się właśnie stało? Ta piłka była taka żółta. Powiem, jeszcze jeden meczek wygrany i mam czterysta pięćdziesiąt kredycików, czyli odblokujemy hmm, lag. Jackie, a potem prawdopodobnie odblokujemy Brocka automatycznie, albo Barleya. No i potem zbieramy na Bo albo na... A? <gasps> No Emz, kurde, chyba wybiorę Emz. Ale to dopiero wtedy, nie? Gramy meczek kolejny. Let's go get him. Ups, ups. Nie, zupełnie nie mam pojęcia, po co to zrobiłem, ale mamy gola. Nie chciałem już ryzykować. Dobra. No i zostałem tylko ja. No i tak mecze można grać, nie? O! Oho! Tysiąc. O! Super rare.
O, u, u, collect. Jackie! Kogo by teraz odblokować? Hmm, Broka. O, epicki, super, no to Ems.
I'm only here for the trophies.
Tu, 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 tu. Okej, lecimy. Co to? Że co? Primo i jakaś kolejna. Masz, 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 kurde, masz. A, no ta pszczoła. A ten gra jakąś małpą w ogóle, polecam. Pół, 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 and bang, bom, ba. Giń. Małpa, lecisz! Dobra, małpa strzeliła kolejnego gola. To tak, to do klubów nam jeszcze troszkę zostało. I chyba stworzę swój własny klub, chociaż nie wiem. Albo dołączę do jakiegoś... No. A! Lagi! Idź, idź, idź! Big boom! A ten to, ten to jakiś... Wygląda mi na jakiegoś Ruska. Dacie radę, dacie radę! Wakiu! Wakiu, dasz radę. Dasz radę. Dalej. Nie, Rusek! Rusek, nie! Haha, gol! Let's go get him! You will get him! No. Haha! Dobra.
To jeszcze dosłownie tak. Trzy wygra. Te. Dostałem bling. Interesujące. O, dziesiąta ranga. Spoko, ja mam dwunastą na nim. Ale sobie powbijamy chyba. A może by tak zagrać teraz Darylem? A zagrajmy nim. Ciekawy jestem. Znów ta pszczoła! E! Co jest? Nie! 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 Ho, ho. Ale mis. Kurde. Ale jestem słaby w to. Bum, bum. Chodź tu! A ty się nie wtrącaj. E! Co? Jeśli... Nie wiem, o co chodzi. Raz wystrzeliłem jakąś piłkę, drugi raz się poturlałem. Nie wiem, o co chodzi. Za... Hmm. Będę musiał to rozkminić. Chyba że wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Pół. Ej, chcę na nich teraz ultem wjechać. Wie, wiedź. Tu, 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 tu. E, on, on ma jakieś żółte ta... Co to było? Dziwne. Jakieś miał takie żółte to do strzelania. Tu, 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 tu. A na nie... No, o kurde. No. Jeszcze jeden meczyk chyba, czy dwa? I chyba zakończymy. E! Czy ja właśnie wycelowałem piłką superatakiem? Chyba odkryłem coś nowego. Tak, można wycelować i... I to ma wtedy większy zasięg. Dobra, to rozumiem. Powiem, że ten Daryl fajny. Tak, dobrze się bawiłem.
Klik, klik, klik. Super rare! Punkty do ulepszenia. A? Clubes unlocked. O, Mega Pig. Play the... What the heck? O co to? Eee, Godzilla Egg Break. Ears. What the heck, bro? O. E. A, what the... What the heck is here? Lagi? O, kredyty darmowe! Do Ems lecą, oczywiście. E, a, trzeba gemy mieć. Co jest? Dobra, słuchajcie, teraz robimy opening. dziesięć na początku jeden drop star. Rare. Dobra, rare. dziesięć. I teraz przyspamujmy trochę. Epic! Super rare. Epic! Rare. Rare. Super rare. Mythic! Mythic! Legenda! Legenda! Mamy legendę! Słuchajcie, mamy legendę! Co będzie? Co to? O! O, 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 mamy mitycznego zadymiarza, to jest prawie najlepszy. Ja cię kręcę, co tu się wydarzyło? O, ja cię kręcę! Co tu się właśnie wydarzyło? O dobra, to jest... A to? O kurde, mamy mityka. O, <gasps> darmowe sześć jajek? Otwórzmy. Na czym to polega? Co? Klik. A! Slash! Tią! Tią! Super rare. Tią! O, i c- A, du du du. Du du du. Co to? Hmm? Hmm? I co będzie? Do kogo? Coś? Mutacja! Aha, to po to są te znaczki! Żeby, bo tam działają te mutacje. I one dają jakieś boosty, rozumiem. Super. Ja cię my mamy! O Jezu! Mutację kolejną. Poko!
O Jezu, my mamy takie... O kurcze. Widzieliście to? Dostaliśmy po prostu tyle tego. O, ja cię kręcę, czekaj. A, i teraz się pojawiły. A. Okej, dobra, rozumiem. Do kogo my mamy tę mutację? Do Broka? Brok wystrzeliwuje jeszcze jeden atak, fajnie. A e, Nita spawnuje kolejnego miśka, wydaje mi się. Bruce chyba, nie? Poco leczy samego siebie i... I, i tych i sojuszników, kiedy zostanie... Uuu, kiedy zostanie uderzony. Dobra, fajnie. Mm, wydaje mi się, że wytestujemy jeszcze jedną, że mutację wytestujemy jakąś i zakończymy ten odcinek. Dobra, lecimy z nim. E, spróbujmy jego mutacji. Czy będzie fajna? Solo. Zobaczmy mutację do Broka. Czy będzie fajna? I czy się opłacało się, nie? Bo, bo to było za darmo i co? Jako jedyny mam takie zielone, to chyba oznacza, że mam mutację. I jak to działa? Aha! Dobra. Myślałem, że w troszkę inny sposób, ale okej. Ile to bije, ja przepraszam? Więcej niż Szelka? Ale wolno mu się przeładowuje ten atak. Giń, mua! Dobra, teraz. Krokiet. <laughs> Nie wiem, czemu usłyszałem krokiet rain. Deszcz krokietów. Że co? siedem tysięcy bije, to bije o tysiąc mniej niż ja mam. No co? H P. O! Hmm. Uuu! Kolejny poziomik. Odbierzmy sobie sto kredytów i drop, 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 drop. E, w nas...
I'm only here for the trophies.
Nie, nie mam. Słuchajcie, w następnym odcinku e, przetestujemy sobie naszą postać, którą wydropiliśmy. Nazywa się ona mister P. E, przetestujemy sobie ją w kolejnym odcinku. Jak na razie ja mówię wam cześć, pa! Widzimy się w kolejnym odcinku.